Jechał sobie samochód, który wypadł z zakrętu. Tak? Nie, ktoś nie wyrobił zakrętu. I słuchajcie, w samochodzie są 4 osoby poszkodowane i jedna osoba przed. Jedna taka osoba, która, słuchajcie, szła poboczem. Prawidłowo szła poboczem. No niestety samochód, kierowca nie wyrobił zakrętu i potrącił też tą osobę. Czyli sprawdzamy, ile z osób poszkodowanych. Tutaj osoby już podchodzą, liczą osoby, sprawdzają, ile z osób poszkodowanych, w jakim są stanie. W tym momencie zaraz będę wiedział, ile jest osób poszkodowanych, w jakim są stanie. Co tam mamy?
Mamy wypadek samochodowy, dwie osoby przytomne, dwie osoby nieprzytomne i mamy dodatkowo dziecko nieprzytomne, nie oddycha.
Dobrze, gdzie to się stało?
Samochód jechał ulicą, na ulicy Raszkowskiej, musiał wypaść z drogi i potrącił prawidłowo idącą osobę na poboczu.
Złamanie otwarte i jedzie też straż pożarna. Zobaczcie, już mamy tutaj chłopaków. Chłopacy tutaj wjadą i zabezpieczą nam miejsce zdarzenia bardzo ładnie. Zaraz będziemy mieli bardzo ładnie zabezpieczone miejsce zdarzenia. Tutaj są zabezpieczone złamania otwarte. Tutaj widzę, że prowadzą resuscytację krążeniowo-oddechową. Tutaj jest prowadzona resuscytacja krążeniowo-oddechowa u dzieci. Zauważcie, że jest to prowadzone w foteliku. Tak, ja jeszcze raz przypomnę. Resuscytacja krążeniowo-oddechowa, 5 oddechów rachunkowych, 30 uciśnięć klatki piersiowej i 2 oddechy. 32, 32. Uciskamy tą klatkę piersiową na 1/3 głębokości mostka. 1/3 głębokości mostka. Oddechy wykonujemy to, co mamy w naszych słoikach. To, co w naszych słoikach mamy. I co jest bardzo ważne, żeby udrożnić te drogi oddechowe w pozycji neutralnej, czyli nie odchylamy tej głowy mocno do tyłu, tak? Ona musi być w pozycji neutralnej. Co to znaczy? Oczka skierowane prosto w sufit. Oczka patrzą prosto w sufit. Tutaj mamy też osobę jedną. Co się dzieje z tą osobą? O kurczę, słuchajcie, złamanie otwarte ręki, ale chyba jest też w ciężkim szoku. Nie wie do końca, co się wydarzyło. A z drugiej strony widzę, że ratownicy z OSP szykują deskę do wyciągnięcia i tutaj za chwilę będzie wyciąganie osoby na deskę z samochodu.
I tutaj przeważnie chłopacy z OSP przygotowują nam człowieka do transportu. My przyjeżdżamy karetką i w tym momencie mamy takiego człowieka przygotowanego już całkowicie do transportu. Więc ta współpraca ze strażakami jest dla nas bardzo cenna i bardzo, bardzo ważna. Dzisiaj troszkę wieje, jak widzimy. Co tutaj chłopacy robią? Słuchajcie, jest przygotowana deska, zakładają kołnierz. Co tam jeszcze robią, bo nie widzę za bardzo. Będzie zakładany kołnierz. Jest tam jakaś rana, jakieś złamanie otwarte. Słuchajcie, pozwolicie, że nie będą cięli mi samochodu. Dobrze? Szyb też nie będą wybijali, chociaż czasami, jeżeli tak by trzeba było, to pewnie by to robili. Także za chwileczkę wrócimy tutaj do tego tematu. Osoba będzie wyciągana na deskę. Tutaj widzę też kolejna osoba z raną głowy nieprzytomna czeka na pomoc medyczną. Założony jest kołnierz. Słuchajcie, drodzy Państwo, naprawdę przy takim wypadku możemy coś zrobić. Naprawdę. Zabezpieczyć miejsce zdarzenia. Na czym polega zabezpieczenie miejsca zdarzenia? Musimy ułożyć trójkąt ostrzegawczy za samochodem. W jakich odległościach? W terenie zabudowanym do 1 metra za samochodem, tak? Może być to nawet tuż za samochodem, nawet na samochodzie. Poza terenem zabudowanym ustawiamy trójkąt, czyli od 30 do 50 metrów, tak? Na drogach szybkiego ruchu to jest powyżej 100 metrów, czyli autostradach, drogach ekspresowych. Zabezpieczamy to miejsce zdarzenia, a następnie sprawdzamy, ile osób poszkodowanych.
Michał, weź nogi, pomóż nogami tam.
Sprawdzamy, powiadamiamy, słuchajcie, drodzy Państwo, i nie czekamy.
Gotowi?
Nie czekamy, aż przyjedzie karetka.
2, 3.
Tutaj się coś dzieje, słuchajcie.
I kładź na kręgosłup, tak?
Tutaj zaczyna się wyciąganie z samochodu chwytem raubka i ta osoba będzie położona na deskę. Myślę, że tam ciężko jest to zobaczyć, ale naprawdę tutaj idą, słuchajcie, komendy. Jest tutaj dość ciężko wyciągnąć tą osobę.
Dobra, słuchaj, trzymaj głowę, wyciągniemy. Dobra, Michał, chodź do mnie z powrotem. Trzymaj głowę, dobra.
Ja może dam tutaj mikrofon, zobaczcie, co tutaj się dzieje.
Dobra. I pomału wysuwamy, tak? Raz, raz. Pomału. Trzymam, trzymam. Ciągniesz? Okej.
Słuchajcie, nie jest tutaj lekko, tutaj praca jest, o zobaczcie, już jest osoba wyciągnięta na desce i teraz osoba zostanie przesunięta, żeby zapiąć ją w tą deskę, tak?
Okay. Weźcie ją, wynieście do sprzętu medycznego. Trzymaj głowę, Kuba.
Oczywiście stabilizatory, kołnierz ma założony, za chwileczkę chłopacy też założą folię, bo jest zimno, żeby się nie wychodziła, oraz zapną to wszystko w pasy.
Na trzy. Raz, dwa, trzy. Dobra, i tam do tyłu, nie? Tam gdzie żeście to dziecko resuscytowali.
Ale zanim to uczynią, co teraz robią? Ewakuują poszkodowanych w bezpieczne miejsce. Tak? Ewakuują poszkodowanych w bezpieczne miejsce.
Dobrze. To jeszcze raz sprawdzimy, co tutaj się dzieje. Tutaj osoba oddycha. Oddycha, jest przytomna? Nieprzytomna, nie ma z tą osobą kontaktu. A co tutaj jest? Co to są za obrażenia?
Dobra.
Dłoń, ręka i noga. Z drugiej strony głowa.
Dobrze, co mogliście zrobić w tej pierwszej pomocy? Co zrobiłem?
Dobra, oddycha, okej?
Jedyne jej obrażenia. Dobrze, no to fajnie. No to już mamy zabezpieczonych dwóch poszkodowanych. Tutaj jest kolejna osoba, ja tutaj idę jeszcze raz. Kogo tutaj mamy?
Osoba przytomna, uraz głowy, ręki i nogi. Nie możemy tutaj nic zrobić, więc czekamy, aż zakończą na desce i będziemy mogli ją wyciągnąć.
Dobra, czyli tutaj czekamy na pomoc. Okej. A tutaj co mamy? Za obrażenia? Kto mi tutaj coś powie? Z kim mogę porozmawiać?
Mamy złamane podudzie, prawdopodobnie uraz kręgosłupa szyjnego.
Dobra, chłopaki, raz, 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 bo on się wynosi, za chwilę będzie karetka.
Co jeszcze?
Potrzebujemy drugą dechę, nie?
Ogólna otaczka.
I są czerwone zamknięcie.
Zabezpieczyliśmy wszelkie urazy, położyliśmy osobę na desce, wyszły kręgosłup szyjny. Teraz koledzy właśnie owijają poszkodowaną, żeby nie było hipotermii.
Czyli jest przygotowana osoba do transportu. Dobrze, super, fajnie. I słuchajcie, to co jest najgorsze, to jest wracamy do właśnie to
Jak transportujemy?
Okej, czy takie dziecko ma szansę przeżycia? Drodzy Państwo, ma. Naprawdę w tym momencie, prowadząc całą taką resuscytację krążeniowo-oddechową, dajesz szansę na przeżycie temu dziecku. Być może jutro dasz szansę swojemu dziecku. Być może. Może to będzie za rok, może za 5 lat. Słuchajcie, jeżdżąc w karetce bardzo często właśnie spotykam się z mamami, które mówią, pochowałam swoje dziecko. Nie pozwólmy na to. Naprawdę nie pozwólmy, żeby brak wiedzy, brak doświadczenia, brak praktyki spowodował właśnie... Słuchajcie, ja myślę, że tu już wszystko powiedziałem, to, co mogłem powiedzieć. Czy może ktoś z Państwa ma jakieś pytania? Słuchajcie, ja w takim układzie, słuchajcie, dziękuję Wam bardzo. Okej, dziękuję wszystkim.